Ave Maria, witajcie kochani na moim kanale, mam na imię Magdalena i mam dzisiaj dla Was piękną, przepiękną modlitwę dla matek oczekujących dziecka, którą sama odmawiałam i teraz ponownie odmawiam. Przynajmniej staram się odmawiać, najlepiej byłoby odmawiać ją codziennie, ale jeżeli nie macie takiej możliwości, to zawsze warto sobie ją od czasu do czasu przypomnieć. Modlitwa ta została ułożona przez świętego Franciszka Salezego dla Marii Amaty de Thorens. Nie umiem po francusku, także przepraszam wszystkich, jeżeli kaleczę ten język. I pochodzi z tysiąc sześćset piętnastego roku. Ja oczywiście przeczytam polskie tłumaczenie. I mam tutaj e, taką broszurkę, o której powiem już na końcu filmu, e, jak taką broszurkę można e, otrzymać, dostać, kupić. O tym będzie na końcu, a teraz skupię się na tej modlitwie. Modlitwa Matki oczekującej dziecka do codziennego odmawiania. Boże Przedwieczny, Ojcze nieskończenie dobry, który ustanowiłeś małżeństwo, aby pomnażać rodzaj ludzki i zaludniać Królestwo Niebieskie. Ty wyznaczyłeś kobiecie główną rolę w tym dziele, gdyż Twoją wolą było, aby płodność stała się dowodem błogosławieństwa. Wejrzyj teraz na mnie, uniżającą się w głębokiej adoracji przed obliczem Twojego majestatu, aby Ci podziękować za poczęcie dziecka, daru, jakim mnie obdarzyłeś. Skoro taka była Twoja wola, rozciągnij ramiona swojej opatrzności i doprowadź szczęśliwie do końca dzieło, które rozpocząłeś. Udziel mej przemienności cząstki swej boskiej doskonałości i przez Twoją wiekuistą obecność pomóż mi donosić to dziecko, owoc Twojej mocy, stwór-, Twojej mocy stwórczej, do chwili narodzin. Boże mego życia, przyjdź z pomocą, wspieraj swym świętym ramieniem w słabościach i przyjmij owoc mojego łona. Ochraniaj nowonarodzone dziecko, które do Ciebie należy, aż sakrament Chrztu Świętego umieści je w łonie Twojej oblubienicy, Kościele. Niech należy do Ciebie również poprzez dzieło odkupienia. O Zbawco mej duszy, który w czasie ziemskiego życia tak bardzo kochałeś małe dzieci i często brałeś je na ręce, przyjmij jeszcze i to jedno oraz dołącz do tego oraz dołącz do Twego świętego grona, abyś był mu ojcem i Twoje imię zostało w nim uświęcone i by poprzez to dziecko objawiło się Twoje królestwo.
Tak więc, Odkupicielu świata, zawierzam, oddaję i poświęcam Ci moje dziecko z całego serca, w posłuszeństwie Twoim rozporządzeniom, w miłości Twej służby i w służbie Twej miłości. Jako że Twój sprawiedliwy gniew objawił się wobec matki, jak również jej grzesznego potomstwa w bólach rodzenia, przyjmuję, Panie, z Twojej ręki wszystkie cierpienia, które będą moim udziałem w tej godzinie. Jednakże proszę Cię w imię świętej radości, z jaką Twoja najczystsza matka porodziła Syna, bądź miłosierny w godzinie mego rozwiązania względem grzesznicy, jaką jestem, i błogosław mi, jak również dziecku, które mi dałeś, jako wyraz błogosławieństwa Twojej odwiecznej miłości. Z całkowitym zaufaniem Twojej dobroci proszę o ten dar z całą pokorą. A Ty, Matko Najświętsza, moja najukochańsza Pani i Mistrzyni, która jesteś jedynym wzorem godności kobiet, zachowaj bezpiecznie w macierzyńskim łonie Twej niezrównanej miłości moje pragnienia i błagania, aby przez swe miłosierdzie Syn Twój zechciał także ich wysłuchać. Dopraszam się tego, o najmilsza ze wszystkich stworzeń, przez dziewiczą miłość, którą otaczałaś świętego Józefa, Twego drogiego małżonka, przez nieskończone zasługi narodzin Twego Syna, przez najświętsze łono, które go nosiło i przez święte piersi, które go wykarmiły. O święci aniołowie Boży, wysłani by mnie strzec i strzec dzieci, które w sobie noszę. Chrońcie nas, rozporządzajcie nami, abyśmy za waszym wstawiennictwem mogli w końcu naszego pielgrzymowania dojść do pełnej chwały, którą wy się radujecie, by razem z wami wielbić i błogosławić naszego wspólnego Pana i Mistrza, który króluje po wszystkie wieki wieków. Amen. Kochani, to wszystko na dzisiaj. Link do takiej broszurki, bardzo poręczna, można schować ją w portfelu chociażby, będzie się znajdował w opisie. Bardzo polecam. Jeżeli nie macie możliwości kupienia sobie czegoś takiego teraz, to oczywiście możecie wydrukować tekst tej modlitwy, przypisać go. Pełen tekst jest na moim blogu i link do wpisu na ten temat też będzie w opisie tego filmu. Także zapraszam też na mojego bloga. I to wszystko na dziś. Cieszę się, że mnie oglądacie. Jeżeli podobał Wam się ten film, to lajkujcie. Jeżeli podoba Wam się mój kanał i chcielibyście więcej filmów ode mnie, to zasubskrybujcie mój kanał. Kliknijcie dzwoneczek, to wtedy będziecie mieli powiadomienia, jeżeli jakiś nowy film się pojawi. I do zobaczenia w następnym. Pozdrawiam Was serdecznie. Z Panem Bogiem.
Jeżeli słyszycie takie stukanie w tle, to chyba mój syn się obudził, także będę musiała szybciej kończyć.